Czy tania ukośnica mniej znanej marki może być zbliżona jakościowo wykonaniem do tej droższej markowej? To chciałbym dzisiaj sprawdzić, bo sam jestem ciekaw. Cześć, mam na imię Marek, od dwudziestu blisko lat prowadzę sklep internetowy kamar dwadzieścia cztery kropka p l i trochę takich narzędzi przez moje ręce się przewinęło, a więc dzisiaj chciałbym porównać dwie ukośnice. Jedna to jest Hikoki, model taki jak tu widzicie C dwanaście R S H trzy. Jest to tak naprawdę pierwowzór dla tej oto ukośnicy Holzstara, którą prezentowałem, e, kilka filmów wcześniej. Możecie te filmy zobaczyć. Jeden jest cięcia tarczami, a drugi jest stricte pokazowy, e, więc to już znacie. Natomiast chciałbym porównać, czy te dwie ukośnice są zbliżone jakościowo, ponieważ parametrami są, e, praktycznie takie same. E, mają ten sam system prowadnic umieszczonych pionowo jedna nad drugą, więc zobaczymy, porównamy, z jakich materiałów są wykonane osłony, prowadnice i tak dalej. A więc za chwilę odpakujemy sobie te narzędzia i zobaczymy, jak to wygląda w praktyce. Tutaj na etapie odpakowywania obu ukośnic zauważyłem jedną rzecz, a mianowicie ukośnica Hikoki, jak widać, jest zapakowana w ten sposób, a więc takie przekładki tekturowe. Nie wiem, jak to zabezpiecza towar przy transporcie, natomiast ukośnica Holzstara, ta oto ukośnica, jest zapakowana w ten sposób, a więc mamy, e, z dołu taki solidny styropian i z góry także styropian, a więc tak to wygląda. A więc mamy obie ukośnice wyjęte z pudełek. To, co rzuciło mi się w oczy od razu, to waga jednej i drugiej. Mianowicie ta Hikoki jest, e, cięższa. Za chwilę sprawdzimy, o, o ile jest cięższa i jest też wyższa, jak widać. One stoją obok siebie. Zaraz to zmierzymy. No ta ma około czterdziestu ośmiu w najwyższym punkcie, natomiast ta jakieś pięćdziesiąt sześć, a więc siedem osiem centymetrów jest wyższa. No jest też zdecydowanie cięższa. Co jeszcze widać, jakie różnice. Pierwszą zasadniczą różnicą, jaką zauważyłem, to są te prowadnice tutaj, które są w Holzstarze wysuwane, natomiast tutaj mamy tylko coś takiego i w tym zakresie jest ta regulacja. Tutaj mamy rozsunięcie, rozstaw tego, tak jak pokazywałem to w filmie prezentującym ukośnicę K G Z trzysta pięć E I, e, że tutaj mamy prawie sto dwadzieścia centymetrów pomiędzy, e, tymi prowadnicami, natomiast tutaj, e, zmierzymy sobie, tu jest około osiemdziesiąt pięć centymetrów, a tutaj tak, sto osiemnaście centymetrów, a więc, e, tak jak widać już, e, ta Tańsza ukośnica ma jeden zasadniczy plus, a więc te prowadnice. Co jeszcze tutaj możemy powiedzieć, przyjrzyjmy się z bliska. A więc jeżeli chodzi o samo wykonanie obydwu ukośnic, to no, na pierwszy rzut oka jest to praktycznie to samo. Tutaj mamy ten odlew z takiego ciśnieniowego aluminium wszędzie, podstawa, słona, ramię. Tak samo tutaj, to jest wszystko metal. Tutaj jeżeli chodzi o tą osłonę, pod poprzednim filmem było sporo komentarzy, że jest to lipa, że plastikowa osłona, że tańsze ukośnice mają metalowe osłony. Nie wiem, nie widziałem takich, natomiast tutaj jak widać jest także plastikowa osłona. A i co, co, co jeszcze ważnego, ta ukośnica kosztuje w tej chwili na naszym sklepie dwa, e, niecałe dwa tysiące sześćset, w promocji jest, bo normalnie kosztuje więcej, około trzech tysięcy, natomiast ta niecałe tysiąc czterysta złotych. E, co jeszcze? E, jeżeli chodzi o wielkość cięcia e, elementów, to ta zdecydowanie jest lepsza, ponieważ ma około dwadzieścia milimetrów większy zakres cięcia zarówno w przy kącie zero, jak i przy kącie czterdziestu pięciu stopni. dwadzieścia milimetrów to nie jest dużo, sami ocencie, czy dla Was to robi różnicę. Tutaj jeżeli chodzi o tą podziałkę, ona jest po prostu w Hikoki tak laserowo naniesiona. Prawdopodobnie jest to też dosyć trwałe rozwiązanie, nie powinno to się wycierać. Natomiast pokażę, tutaj jest to wyfrezowane wszystko i dodatkowo jest tam wpuszczona farba, tak jakby, więc tutaj nawet jak to ta farba gdzieś tam się wytrze, chociaż nie powinna w tych zagłębieniach, no to i tak mamy podziałkę. Tutaj jeżeli chodzi o te, ten, ten przycisk, tą wajchę do regulacji kąta w poziomie, no to tutaj na plus moim zdaniem jest akurat te rozwiązanie, ponieważ tutaj, żeby przesuwać ukośnicę, to musimy wcisnąć ten przycisk dodatkowo, natomiast żeby zablokować, to dajemy to do dołu i już jest zablokowane. Dodatkowo tutaj ten przycisk powoduje to, że jeżeli mamy to w tej pozycji, czyli ten czarny nie jest wciśnięty, no to ukośnica zablokuje się nam na kącie czterdziestu pięciu stopni lub trzydziestu i tak dalej na tych najważniejszych kątach, zero, trzydzieści dalej. Natomiast jeżeli go wciśniemy, to możemy swobodnie przesuwać i nie, nie będzie nam się to blokować. Także tutaj, jeżeli jest zablokowane, to jest zablokowane. Tutaj należało ten przycisk za każdym razem wciskać. Także to jest takie trochę solidniejsze, aczkolwiek wymaga więcej wprawy i więcej e, operacji do wykonania, że tak powiem. Natomiast co jest wygodniejsze w tej ukośnicy w stosunku do tej, to e, regulacja kąta w pionie. Mianowicie tutaj wystarczy podnieść to do góry i już możemy sobie Regulować ten kąt, blokujemy i, i, i możemy ciąć. Natomiast tutaj e, to musimy pokazać to z tej strony, e, że są dwie czynności do wykonania, bo trzeba poluzować tą śrubę, no i trzeba zwolnić ten bolec i wtedy możemy, o, teraz ona się zablokowała. Dodatkowo tutaj blokujemy, żeby nie było luzów tą śrubą, więc no tam, tam mamy to jakby wygodniej, nie musimy odrywać się od cięcia, możemy przestawić ten kąt. No poza tym te ukośnice moim zdaniem są wykonane w bardzo podobny sposób, z bardzo podobnych materiałów. Nie, nie zauważyłem tutaj jakichś większych różnic. A więc jeżeli chodzi o plusy na korzyść Holzstara, to tutaj w, ten przycisk uruchamiający w rękojeści moim zdaniem jest dużo fajniejszy, bo jest tutaj ta blokada. No i całą dłonią przyciskamy ten przycisk, mamy go pod kontrolą, nie musimy trzymać gdzieś tam jednym palcem. Natomiast tutaj w Hikoki e, mamy, no tak jak widać, tu blokada, tu mały przycisk, a więc jednym palcem trzeba go wciskać, co przy dłuższej pracy może ten palec nam nieco obciążać, może, <laughs> może gdzieś nam boleć. Co jeszcze tutaj jest na plus, e, to ten docisk mocujący. To ja go sobie wyjmę i podejdziemy tu. I teraz widzimy, że ten jest na stałe i musimy kręcić za każdym razem tą długością gwintu, żeby sobie ustawić na, na jakiś większy ten. Natomiast tutaj mamy wstępnie, możemy sobie podregulować i, i możemy, mamy mniej po prostu do kręcenia. To, to taki plus. Co jeszcze, jeżeli chodzi o plusy na korzyść Holzstara? A jeżeli chodzi o oświetlenie, to podobnie jak w Holzstarze, jak widzieliście na poprzednim filmie, jest oświetlenie L E D, które rzuca od razu cień na cień tarczy na, na materiał cięty, więc jest to to same rozwiązanie, nie ma lasera, a więc jest te, te oświetlenie. Co jeszcze na korzyść Holzstara zauważyłem? Tutaj jak widzicie są te wsporniki, ścianki, wyglądają one tak, natomiast w Holzstarze wyglądają tak, że jest tu jeszcze dodatkowo podziałka, także wyfrezowana, zamalowane, bardzo wyraźne są te, ta podziałka, te numery i, i kreski, więc tak to wygląda. Zanim przejdę do podsumowania, jak zwykle chciałbym zachęcić Cię do subskrypcji tego kanału, żeby nie ominęły Cię kolejne filmy, a także odwiedzenia mojego sklepu kamar dwadzieścia cztery kropka p l, gdzie znajdziesz tę oto ukośnicę, a także wiele innych narzędzi profesjonalnych i także mniej profesjonalnych w dobrych cenach. A jeżeli chodzi o podsumowanie tego filmu krótkiego, to cóż mogę powiedzieć? Jakby nie widzę tutaj zbyt wielu różnic takich na, na korzyść tej droższej ukośnicy. Jak widzieliście, wręcz przeciwnie, ta tańsza ma kilka takich ciekawszych, bardziej pomocnych rozwiązań, takie jak te prowadnice rozsuwane, ta podziałka chociażby taka na pierwszy rzut oka bardziej trwała.
czy ten zacisk, który może w wielu przypadkach trochę przyspieszyć pracę. Natomiast tutaj, no, jeżeli chodzi o plusy, to, to zdecydowanie ta regulacja w pionie. Poza tym, no, tak jak mówiłem, ta ukośnica jest dużo cięższa, co może świadczyć właśnie o solidniejszych materiałach w środku, których nie widzimy na pierwszy rzut oka. I tak zapewne jest, no bo cena, cena przeważnie świadczy o jakości każdego produktu. Natomiast no nie chciałbym tu jakoś dyskredytować żadnego z tych urządzeń. Oba jakby sprzedajemy w naszym sklepie. Oba cieszą się dużym powodzeniem. A więc jeżeli ktoś wahał się do tej pory, zastanawiał się, czy to nie jest jakaś lipa, no to prawdopodobnie może zostać przekonany, że, że jednak jest to fajne urządzenie, także do profesjonalnych zastosowań. Natomiast no, jeżeli ktoś już naprawdę ceni sobie jakość, no to prawdopodobnie nie będzie ryzykował i kupi droższe urządzenie markowe z, z lepszym serwisem, no bo Hikoki oprócz tego, że, że jest znaną marką, także ma trzyletnią gwarancję po zarejestrowaniu urządzenia. Więc tyle chyba w tym filmie. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym. Cześć!